Serwus! Dzisiaj Aurorka pod mega bombę. Drużynka pinguje, chodźmy na invade'a. No to co? No chyba się posłucham, pójdziemy. Lecimy całym składem, no, no. Sprawdźmy, co się będzie działo, co się będzie działo. Czy huknie, czy huknie ten treszyk? I huknął, zarąbiście, zarąbiście, klęzik spalony. Super, mamy już jednego summonera. Szybki powrót do bazy i co? I z bazy na linię. Skitram się w krzaku, może pan krokodyl nas nie zauważy i wywalimy mu taką bombkę na start. No to będzie pierwszy rozdział w bombowaniu tego krokodylka. No i pojawia się nasz, nasz przeciwnik i ku... Dobra, trafione, zajebiście. Electrocute. No i co, do odciny się będziemy ładować? Dobra, ładuj go, ładuj frajera. Dobrze, dobrze, lecisz, lecisz z frajerem. Koledzy już chyba wystarczy, no chyba się wycofujemy do bazy. Za dużo dostaliśmy, co? Ktoś tu mi podchodzi pod miniony, co? Bomba! Po szybkim kilku wracamy do bazy. Dobra, książeczka, potka, no i można grać. Faza liniowa jakoś tam idzie. Coś tam pofarmione, coś tam poobijane. No chociaż po powrocie, ale wpieprza się, wpieprza się we mnie zawodnik. No zobaczymy, czy tym razem mu pójdzie. No do kilku razy sztuka. No nie udało się co prawda, no ale, ale no obił mnie, obił mnie trochę. A widzę, że tutaj zmierza Trundle. Może też, też coś załatwi tego gościa, ale nie, chyba ucieknie. Ucieknie pan Renekton. Tepujemy na linię, wracamy do walki. No ale co, no na razie to taka zabawa w kotka i myszkę. Nic ciekawego. Tu przynajmniej Jarkę mu spaliłem, no ale dalej się nic nie działo. No Renekton daje się cały czas obijać z moich kusków je. Czasem we mnie wchodzi, czasem coś próbuje, no ale kończy się cały czas tak samo, czyli gównianie. Kolega Trundle widzę na minimapie, że chciałby zacząć te grabsy, no ale kurde, tutaj mu i talon nie pozwala i chyba ktoś do niego schodzi. Dobra, no Diana się pojawiła na chwilę, no ale czy coś tutaj zrobimy? Dobra, no spróbujmy się zaczaić i no dobra, jakaś tam obitka poszła. No i co? I nic, i tyle? Nic więcej nie będzie się działo? No dobra, no to chyba wracam na linię, no. Zwarduję sobie, żeby nie wpaść tutaj w kłopoty. No ale kurde, widzę, że na grabsach ktoś jest. Sylas i Renekton. Dobra, no. Chciałbym tam coś zrobić, ale widzę, że, że Trundle robi sobie kampy. Dobra, no to nic, no. Spuszuję, pójdę do bazy, no bo jak i tak nie kontestujemy, no to, to nic tu po mnie, no. Kupujemy itemki.
Może budki lepiej by było, dobra. Budki kupione, Lost Chapter kupiony, zarobiście, czyli teraz tak. I many mi nie będzie brakować i będę zapieprzał, a przez co mam nadzieję, że szybciej będę zabijał tego Renektona.
My work will help others understand what they can't see.
Żyć nie umierać. Szybka obitka tu, szybka obitka tam. Renekton chyba stwierdził, że nie chce już ze mną siedzieć na linii. No mam nadzieję, że nie zacznie gdzieś roamować i zabijać, bo to byłby lekki problem. Kurde, widzę, że się tam biją. No ale dobra, no dopuszuję to na pewno. Kurde, no i jest. No i tak jak myślałem, jest. Renektoniusz. Kurde. A, dobra, może stepuję tam. No, stepuję. Niech będzie.
Let's go!
Kurde, no chciałbym złapać jakiegoś kilka, bo tak to będzie na marne. Dobra, fajnie. Obity, obity. Ereczka. No, nie wywiniesz się już chyba, chłopaku. No i... No i jest. Piękny kilek. I pierwszy itemek do kolekcji.
Auntie Hobbit drama.
O, Sylas poszedł pod kryta. A to dziwne, szczerze mówiąc, bo już naprawili tego buga, że Sylas bił z pasywki jakieś takie horrendalne obrażenia, yy, skalujące się z krytem. No, mi się wydaje, że to już nie działa, ale patrząc na jego staty, no to cztery jeden i tak, i tak mu nieźle idzie. Renekton cały czas schodzi, żeby coś tam złapać na innych liniach, ale my się nie przejmujemy. Kończymy turecika. Szybka zawika do bazy i następny komponent do kupienia. Próbowałem zejść na bota coś zrobić i spotkałem tutaj Sylasa. No dostał lekki oklep. No tyle, że czy ja coś zrobię więcej? No właśnie, kurde, tak chodzę, chodzę, szukam. No i mnie złapał, skurczybyk. Spróbowałem jeszcze przejść przez ścianę erką, ale się nie udało i pierwsza gleba zaliczona. Na szczęście i Aphelios sobie jakoś radzi, i moja Diana. Po zabiciu tego Sylasa trafiła na Renektona, a ten chyba nie daje spokoju. Powrót na topa i mam nadzieję, że zgarnę tier dwójeczkę. No i klasycznie nie można sobie odebrać darmowych pieniążków, bo już się jakaś świnia pokazuje.
Na topie co prawda nie zgarnąłem wieży, ale tutaj widzę, że się panoszą jakieś, jakieś małpki. No dobra, no to podchodzimy. Nie wiem, czemu użyłem w sumie Q na start, no E niestety też nie trafiłem. No i za to ja zostałem trafiony. Czy to będzie druga wyjebka? No niestety. Okazuje się jednak, że chyba nie muszę dobrze grać, bo mnie Aphelios skeruje. Ach, ta Sigiemka. siedem zero, what the shit! To sobie przeskipujmy. Tutaj nic się nie działo ciekawego. No, do momentu, aż przyszedł pan troll na moją linię i stwierdził, że puści mi heraldzika. Aj, piękny człowiek. Kocham tego trolla. A przy okazji jeszcze Thresh przyszedł. Złapaliśmy Renektona. No i szybki kilek. Tier dwójeczka wzięta. No i co dalej? No dalej następna wieża, wiadomo, no. Przecież tych pieniędzy, no, nie można zostawić na ziemi, trzeba je zebrać. No na dokładkę inhibitor. No bo jak dają, no to co mam nie brać? A myślę sobie, że teraz już mogę cofnąć, mam jakieś tam pieniążki w banku, chociaż tu się chyba napatoczy pewien zawodnik i tak, tak, zgadza się. Gilek. I kolejny itemek do kolekcji. Okazuje się, że można czasem trafić na dobry team. Po iluś tam porażkach, no to teraz trafiło mi się lobby. I dżungler dobry, i A D carry, i Thresh wszystko łapie. Z pełną świadomością mogę to powiedzieć. Bomba! No nie uciekaj ode mnie. Ja chcę ci sprzedać tylko małą bombkę. No nic no. Przynajmniej mamy Atakana. Nie stać mnie jeszcze co prawda na Rabadona, ale wielka pała też będzie git. I kolejna bombka. I następna. I ostatnia, niestety nie zrobiona przeze mnie. Niestety tu kończą się losy młodego bombardiera. No ale zapraszam was na następne materiały. Nara!